Witajcie akwaryści, witam Was w następnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać, jak ogarniam mój baniak 300-litrowy. Na początku pokażę Wam, w jaki sposób robię podmianę wody. Więc do podmiany wody mam zamontowaną tutaj w szafce rurkę, która idzie do akwarium. Do tej rurki tu w szafce podłączam sobie wąż. Ok. O. Ten wąż wyprowadzam sobie na zewnątrz za okno. O, otwieramy okienko i tutaj wypuszczam go sobie poza, żeby woda mi wypływała przez okno na trawnik, podlewała mi trawnik. O, wystarczy. No i jak tutaj mamy już podłączone, to teraz podłączam filtr w akwarium firmy Aquaela. Taki, jak możecie tutaj zobaczyć, z rurką, wężykiem i szybko złączką od węża. Dobrze. Unieśmy pokrywę. Chwilkę tylko wezmę sobie podpórki do pokrywy, żebym mógł ją podeprzeć. Ok. Trochę będzie nam tu przeszkadzało samochody, gdyż mam otwarte okno. Montujemy pierwszą podpórkę. Moja podpórka w akwarium jest zrobiona z kijków bambusowych. Tutaj następna podpórka. Ok. I teraz tak. Odsłonimy nadmiar mojej pistii. Bierzemy filterek, umieszczamy go w akwarium.
I szybko złączkę podłączamy tutaj w środku w akwarium, gdzie idzie moja rurka. Ok, mamy podłączone. Teraz podłączmy sobie tutaj do prądu. I tak możecie słyszeć, zaciągana jest woda tym wężem. No i teraz czekamy, aż woda do odpowiedniego poziomu się spuści. Ja zazwyczaj spuszczam wodę tak gdzieś do połowy i dolewam czystej z kranu. Dobra, widzimy się za chwilę, jak woda się będzie spuszczała. Dobrze, woda nam się spuściła do odpowiedniego poziomu. Tyle spuszczam wody, resztę będę dolewał z kranu. Dobrze, teraz pokażę Wam, w jaki sposób robię dolewkę do swojego akwarium. Więc tak, wyłączamy filterek, znaczy pompkę, która zaciągała wodę. Odpinamy od filtra, zostawiamy wężyk skierowany na przykład tutaj. No zobaczcie, jak teraz śmiesznie wygląda moje akwarium, jak spuściłem wodę, jak pistia fajnie się ułożyła na wierzchu, zrobiła taką górkę. Dobra, ale to nie mowa o tym, więc przechodzimy do wyciągnięcia węża. Ok, mamy końcóweczkę. Teraz kierujemy się do łazienki. W łazience mamy zamontowane, zamiast węża od słuchawki od prysznica, mamy zamontowane wejście, podłączenie do kranu na szybko złączkę. No i teraz ustawiam wodę, jaka ma lecieć. Ok, trochę przyzimna.
Teraz jest wystarczająca, więc podłączam szybko złączkę od węża, odkręcam na maksa i włączam, żeby się woda wężem napełniała. Dobrze, przejdziemy teraz do pokoju i zobaczycie w zwolnionym tempie, znaczy w przyspieszonym tempie, jak woda się nalewa do akwarium. Witajcie ponownie, akwaryści. Widzicie, co tu się dzieje? Miało być tylko mała podmiana wody i przycinka roślin, a jest całkowity restart baniaka. Więc tak, pokażę Wam, co na tą chwilę jest zrobione. Jest już godzina 23 w nocy, więc jest ciemno.
w moim pokoju, więc pokażę Wam. Na tą chwilę jest obsypane dookoła czarnym żwirem i na to jest położone, na środek jest położona ziemia ogrodowa, która zostanie przykryta siatką i grubą warstwą żwiru i będę sadził dalej roślinki. To tylko Wam chciałem powiedzieć, co się dzieje na tą chwilę z moim akwarium, a dalsze etapy pracy już w tym filmie nie będą nagrane, gdyż zobaczcie, co tu się dzieje. Pełno roślinek, żwirek, także dzieje się. W tym filmie to by było na tyle. W następnym filmie Wam pokażę już efekt końcowy, jak wygląda moje akwarium po całkowitym restarcie. A ja Wam za dziś serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji, łapek w górę, komentarzy i zapraszam Was również na mój drugi kanał, jakim jest Świat Majstra. Trzymajcie się, cześć!